Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone, lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedy was ściągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Oto słowo Pańskie. Oczywiście od razu przypominamy sobie, że ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu, bo wielu pobożnych ludzi, którzy przychodzą do Kościoła w miarę systematycznie, bardzo często trzęsą się na wspomnienie właśnie tego, że czy przypadkiem ja nie popełniam, czy nie popełniłam, czy nie popełniłem grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Proszę być spokojnym, chcę tylko uspokoić i powiedzieć, że to naprawdę nie dotyczy tych, którzy mają szczerą wolę być przy Panu Bogu. To dotyczy ludzi, którzy mają świadomą i szczerą wolę nie trwania przy Panu Bogu. Nikogo, kto przychodzi do świątyni, do kościoła, <clears throat> nie podejrzewam o taką sytuację, dlatego też od razu na samym początku, żeby nie marnować, że tak powiem, takiego rozważania duchowego na to, co nie jest dla mnie, że tak powiem, moją drogą. A co jest naszą drogą? Pierwsze czytanie, tak jak wspomniałem, jest bardzo istotne i bardzo ważne, bo dotyczy właśnie wiary. I to pierwsze czytanie, można powiedzieć, w jakiejś mierze odbija się w dzisiejszej Ewangelii. Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. Przyznanie się do Jezusa Chrystusa także i dzisiaj wymaga przede wszystkim wiary. Bardzo często wielu ludzi dzisiaj, tak jak to było dawniej i dawno, i dawno temu przecież, jak się to mówi, za miskę soczewicy byli w stanie powiedzieć, a ja nie znam go. Przy czym od razu przypominamy sobie, że tym pierwszym, który tak powiedział, był pierwszy papież.
Późniejszy święty Piotr. Ale w czasie, kiedy był tutaj na ziemi, popełniał błędy i powiedział w pewnym momencie: nie znam go. Co to oznacza? Oznacza to, że nie mamy iść drogą właśnie przed nawróceniem świętego Piotra, tylko właśnie po nawróceniu. Czyli nawet jeżeli się zdarzy coś tragicznego w naszym życiu, jakiś grzech, który będzie mówił: nie znam Ciebie, Panie Jezu, to nawet ten grzech Pan Jezus jest w stanie i chce wybaczyć. Dlaczego? Bo człowiek żałuje i chce powierzyć siebie Panu Bogu, Jego miłosierdziu. Ojciec Święty Franciszek napisał teraz ostatnio, 15 października został ogłoszony list na 150-lecie świętej urodzin świętej siostry Teresy od Dzieciątka Jezus. Wiemy, że ona była osobą, która żyła tylko 24 lata w Karmelu, ale swoją drogę duchową opisała bardzo pięknie w dzienniku duszy. I tam między innymi Ojciec Święty właśnie na to zwraca uwagę, że jej ta mała droga, bo ona powiedziała, że ona chce mieć taką najskromniejszą drogę, byleby to była droga do Boga. I ona mówi, że najważniejsza to jest droga ta mała, a na tej małej drodze najważniejsza jest ufność. Można powiedzieć, że święta siostra Faustyna jakby powtórzyła to w inny, Pan Jezus inaczej to troszeczkę podał także i dzisiaj. To było pod koniec XIX wieku. I tam Ojciec Święty Franciszek podaje taki przykład z życia świętej siostry Teresy od Dzieciątka Jezus. Podaje przykład, że on wtedy taki był słynny jakiś publiczny grzesznik, morderca i tak dalej. I ona mówiła, w tym dzienniczku zapisała, że wierzy bardzo głęboko, że nawet on, który w tej chwili nawet nie chce okazać żadnej skruchy, skazany został na śmierć. I ona mówi tak, że ufam Panu Bogu, że on nawet w ostatniej chwili, nawet jeżeli on weźmie i będzie żałował, to Pan Bóg mu da miłosierdzie. Ale święta Teresa posuwa się do jeszcze większej ufności. Nawet wierzy, ona mówi, nawet wierzę w to, że gdyby on nawet na ziemi tego nie powiedział, to Bóg okaże mu swoje miłosierdzie.
No dość powiedzieć, że w ostatniej sekundzie swojego życia, kiedy był już przy karze śmierci, no to wziął od księdza krzyż, pocałował go. To był ostatni moment jego życia tutaj na ziemi. Więc pamiętajmy, że wiara i ufność wiary jest czymś bardzo istotnym w naszym życiu. I dobrze jest, abyśmy rozwijali to w swoim sercu. Wtedy nie będzie problemu, czy mam się przyznać przed ludźmi, czy nie mam się przyznać. Bo to będzie już moje życie. A jak jest moje życie, to nie muszę być, że tak powiem, nie muszę się okazywać kimś takim czy innym, to po prostu będzie widać. Niech Matka Najświętsza ogarnie także nasze serca, byśmy chcieli tą drogą iść.